Oczywiście jest nowy odcinek z informacjami od pana PeeKee'a, więc tak. Chaos wokół zmian w składzie Navi, no tutaj ostro było. Nadchodzi transfer tier 1, MatchFixing top 30. Nie dziwię się, nie dziwię się, sami wiecie. I oglądamy, oglądamy, pozdro YouTube oczywiście, pozdro dla wszystkich. No i oczywiście pozdrawiamy widzów.
Jaki transfer Tier 1 waszym zdaniem może pojawić się do Majora w Austin?
Ja tak na serio to nie wiem, ale chętnie się dowiem. Ale no na pewno nie ten Wonderful, co tam mówili, tak?
Sporo rzeczy ostatnio porobiło się na scenie Counter-Strike'a i niestety mieliśmy duży wysyp nieprawdziwych informacji i wręcz takiego chaosu, że trzeba to wszystko na spokojnie sobie uporządkować, aby pewne rzeczy wyjaśnić.
Ja ogólnie oglądałem troszkę klipów z Simplem, co on odwala na tych faceitach. On to, słuchajcie, ja to jeszcze nie narzekam. On co rundę narzeka. Co rundę jest tak ostro, że tam jest szok. On, no tam jest taki młyn, że jestem naprawdę pełen podziwu Simpla, który no ostro tam jedzie z tymi typami. Ostro tam normalnie ich tak ciśnie, że to jest szok.
Zacznijmy od leakera Harumiego, który okej, czasami miewa rzetelne przecieki, jednak potrafi nieraz strzelić też kompletną głupotę.
No.
Dlatego też cały czas mówimy wam, aby pewne leaki brać z rezerwą.
No ja zawsze ogólnie te liki co są, wiecie, nigdy na poważnie nie biorę. Ja to jak jest oficjal, wtedy wiadomo, że no to doszło do skutku. Wiele lików się nie sprawdziło, więc uważam, że to nie ma co tam mówić o tych likach, jakie są. Bo tutaj, wiecie, jest sytuacja z Wonderfulem, o którym Harumi napisał, że będzie do zmiany czy coś. Na pewno to Wonderfula zmartwiło, na pewno gościu się martwił, że taki leak poszedł, wtedy tłumaczenie organizacji mu, że nie ma żadnych zmian Lexiego Blade'a i w ogóle, no totalnie z dupy leak jakiś, nie wiem, chyba od twojego starego wziął leaka, albo od chłopaków z podwórka, no bo nie wiem, że takie coś w ogóle kto mu powiedział.
I ostatnio takiego odklejonego leaka mogliśmy usłyszeć właśnie od Harumiego. Stwierdził, że Natus Vincere jest blisko posadzenia Wonderfula na ławkę, a do tego Blade jest zainteresowany Smytrem, ale przez oskarżenia o domniemany MatchFixing zrezygnował z tego pomysłu.
Luki Wulca, no opłaca się zmieniać sensa, no czasami. Niedużo nawet.
Do tematu z ustawieniem meczu przez tego 17-letniego zawodnika Navi Junior jeszcze sobie wrócimy.
Navi Junior.
Ludzie w komentarzach po tych leakach od Harumiego zaczęli pytać, jaki ten transfer miałby sens, kiedy ten 17-latek nie jest też jakiś wybitny pod względem indywidualnym i musiałby być dopiero odpowiednio przez Blade'a i zespół pokierowany.
No.
Nie musieliśmy długo czekać na zdementowanie tych plotek. Jak stwierdził Head of Esports Natus Vincere, czytanie ostatnich newsów wywołuje uśmiech na mojej twarzy.
No.
Nie rozważaliśmy zmiany Wonderfula. Proszę, przestańcie rozpowszechniać te fałszywe przecieki.
Znaczy słuchajcie, ogólnie co jak co, Wonderfula nie ma co zmieniać. Dla mnie to skład Navi jest idealny. On jest idealny, naprawdę jest dobry. Teamplayowo grają top, aimowo grają top, mają świetnego coacha, świetnego eagla, sniper też moim zdaniem u nich dobrze gra, więc no nie ma co zmieniać nikogo z drużyny, ponieważ w Navi są struktury. Mało drużyn ma takie coś jak oni. Blade zawsze robi wszystko od A do Z, żeby wszystko działało. Każdy zawodnik ma swoją rolę, nikt nie robi nic frywolnie, wszystko jest ustalone. Zmieniasz jedną osobę, musicie zmieniać prawie, no tak 70% całego gameplanu, nie? Który macie. Więc no i znowu wdrażać to w nową osobę, może Zmiana ról to znowu się sypie, więc uważam, że oni jako ostatni będą robili zmiany. Chyba że się mylę, ale raczej nie. I oni też, no słuchajcie, co jak co, no to jest drużyna, która bez problemu może wygrywać turnieje, no tu nie ma co zmieniać, jak sami ostatnio widzieliśmy. Naprawdę dobrze grają i tak. No tu jest tak wyrównany już poziom przy tym top 10, więc no dlatego to nic by im nie dała ta zmiana. Tym bardziej Simpla, który rozpier wszystko, jak przyjdzie do drużyny, znowu drużyna będzie ssała.
W język nie gryzł się również jeden z zawodników Navi JL. Ci insiderzy publikują najbardziej randomowe przecieki tylko dla wyświetleń.
Ej, coś mi wpadło w oko.
No i właśnie pozostając trochę w tym temacie, ostatnio Overdrive na swoim telegramie poinformował, że otrzymał sporo wiadomości o wcześniej wspomnianym graczu Navi Junior, które dotyczą jego rzekomego ustawiania spotkań.
Telegram.
On sam wstawił screeny z tych rozmów, dodając potem: dostałem trochę korespondencji i jeszcze jej nie przeczytałem. Niemniej i tak zdecydował się jej upublicznić. Niedługo później CS2 News podało informację, że ten zawodnik jest uwikłany w match fixing meczu Navi Junior kontra Gun5.
Ciekawe to jest.
Chodzi tutaj o to spotkanie z grudnia z finału European Pro League. W punkt napisał tutaj Łukasz Pożyczek. Overdrive wrzucił to w swoim stylu. Prawda czy nie, ale jak można wrzucać dowody obciążające dzieciaka na grupę, w której jest 132 tysiące osób bez chociażby przeczytania treści kilku zrzutów ekranu? Dopiero 2 godziny później Overdrive na Telegramie napisał, że nie bardzo wierzy w tę korespondencję i daje 5% szans na ich autentyczność.
No tak, no.
Niemniej informacja się już rozlała, co pewnie też dotknęło samego zawodnika.
Znaczy, no słuchajcie, jeśli dajesz ogólnie taką może fałszywą informację i tam ktoś napisał, no to wam bez weryfikowania, bo też on to powiedział, tak, że bez weryfikowania i nic, i potem dopiero przeczytał, że to pewnie nie jest prawda, no to powiem wam, że to już odbija się na zawodniku, nie, że mecz fiksował, już organizacje nie patrzą przychylnie na takiego zawodnika i no może mieć w jakimś tam stopniu, może niedużym, ale w jakimś na pewno będzie tam z tyłu głowy będą patrzyły organizacje, że o, mecz fiksował może, czy coś, jest uwikłany, więc no straszna, straszna nonszalancja ze strony Overdrive'a i nie powinien takich rzeczy robić, więc no nie ma co. W sumie no powinien też przeprosić za to imo.
CS2 News zdecydowało się wrzucić kolejny post w tej kwestii, który prostuje całą sprawę. Cytując, jeden z informatorów zajmujących się ustawieniem meczu w CS2 skontaktował się z nami, twierdząc, że zawodnik Navi Junior jest niewinny. Według niego cała sytuacja była ustawiona przez znanego uzależnionego od hazardu gościa, który używa wielu kont do fałszywych rozmów i wrabiania graczy.
No, dlatego nie ma co wrzucać nagle takiego czegoś, nie?
Jednocześnie osoba ta podobno czerpała zyski z tych oszustw, choć ostatecznie straciła ponad 50 tysięcy dolarów.
Tym bardziej Overdrive z takimi zasięgami, jak napisałeś, Henius.
No i teraz, jak stwierdził na to dziennikarz z HLTV Notę, 270 tysięcy wyświetleń oryginalnego posta, który zniesławia samego gracza, a 90 tysięcy przy korekcie tego newsa.
No. Jasne.
Oryginalny post nadal jest dostępny i nie został usunięty.
Już notka zostaje, nie?
Absolutny wstyd. Oczywiście po zwróceniu uwagi ten news ostatecznie zniknął z ich profilu. Jak dodał jeszcze na to caster MNJ, który współpracował z Gfinity oraz ESL, zero odpowiedzialności za tych w cudzysłowie dziennikarzy, publikujących niesprawdzone historie, które poważnie szkodzą reputacji graczy, ponieważ przekładają zaangażowanie pod postem nad prawdą.
No. No tak.
Tylko po to, by wycofać się 30 minut później, po przeprowadzeniu należytej staranności, którą powinni byli zrobić w pierwszej kolejności.
No tak, no wiecie, no słuchajcie, wiele razy już było takie coś, że na zawodnika się coś mówiło i to no nie było prawdą. No i później serio, masz takie problemy i tym bardziej właśnie już na takim poziomie Jesteś młodym zawodnikiem, że nawet jakby był cień szansy, że to się wydarzyło, cień, tak? No już masz, wiesz, oni nie wiedzą, czy mają cię wziąć do organizacji, czy nie. Jest milion pytań o wszystko, stary, będą cię przepytywali, musisz się dobrze wytłumaczyć, jeśli nie dasz dowodu, mogą cię nie wziąć do drużyny, no strasznie rozpieprzył Overdrive, można powiedzieć, tym postem. Może rozpieprzył karierę temu zawodnikowi, nie?
Ale szkody zostały już wyrządzone, a oryginalny post wciąż krąży.
Najbliższy przykład Boży Dar.
To obrzydliwe. Idziemy dalej.
No Boży Dar to ma ostro przejebane.
Kolejna sprawa również dotyczy ustawiania spotkań, tylko tym razem wśród drużyn z top 30 rankingu VRS.
Do dzisiaj. O proszę.
Psychological wkleił ostatnią wypowiedź Sirafa, czyli castera, który związany jest z Perfect World, jednak w tym temacie również kilka nieścisłości się pojawiło.
W Chinach, tak? To komentator, okej, dobra.
Jak napisał sam caster, drużyna znajdująca się w pierwszej 30 rankingu VRS jest objęta dochodzeniem ESIC w związku z podejrzeniem ustawienia meczu w EPL-u w 2024 roku.
No. Dobra, ESIC, słuchajcie, no to jak oni się biorą za to, to nie wiem, czy oni cokolwiek znajdą. Sami wiecie, jak działają chłopacy z ESIC, ale może. Jestem ciekaw, czy w Apple'u był mecz ustawiany, jakby był w Apple'u mecz ustawiany z top 30, wam powiem, to by było grubo, nie? To by było naprawdę grubo. Ja wiem, kiedyś były drużyny z 1-6, to czasami przegrywało się specjalnie spotkanie w grupie, żeby zagrać na przykład, jak widziałeś w innej grupie na kogo będziesz grał, już wiadomo było na jakie grupy ze sobą grają, to specjalnie przegrywały, wiem, że takie sytuacje były, że drużyny robiły i o tym też było głośno przez chwilę, przegrywały, żeby na przykład trafić na łatwiejszego przeciwnika, nie? Żeby mieć drugie miejsce, o takie coś też było.
Dochodzenie może potrwać kilka tygodni, a organizator tych kolejnych rozgrywek stwierdził, że dowiedział się o trwającym dochodzeniu i są gotowi przygotować plan, który umożliwi wykluczenie tego zespołu.
Małpy dzisiaj nie będzie, bo ja muszę dzisiaj wcześniej pójść spać. Sam jestem ciekaw kto.
Na Twitterze m.in. dzięki Psychological pojawiła się narracja, że chodzi o ESL Pro League. Choć jak donoszą inne serwisy, prawdopodobnie ten skrót jest od turnieju European Pro League. I jednymi z podejrzanych są m.in. BC Game czy też Passion UA. Od
Uuu, czyli Passion UA. Fury chłopaki jak tam grali, no to może być ciekawie. No ale BC Game to się nie dziwię, oni mieli Haksa w drużynie tego Joela, tak? Czy jak on się tam nazywał. No nie dziwię im się, no tam to ostry młyn jest w tej organizacji jest ostry młyn, więc no nie dziwię się jakby też tam coś tam, ale spokojnie.
razu zaznaczamy, że są to jedynie domysły i nie mamy stuprocentowych pewności, że chodzi właśnie o nich. Do tego warto też pamiętać, że sprawa dotyczy podejrzenia ustawienia meczu, czyli nie można wykluczać też opcji, że ESIC może ostatecznie nie znaleźć dostatecznie obciążających dowodów w tej sprawie. Psychological tłumaczy też, że to nie może być European Pro League, ponieważ nie podlegają żadnej jurysdykcji ESIC. Jak dodała jednak jedna z osób, myślę, że to nie miałoby większego znaczenia, ponieważ jeżeli drużyna będzie uczestniczyć w wydarzeniach pod jurysdykcją ESIC, będą chcieli zbadać kwestie nawet takich turniejów jak European Pro League.
No. No.
Pamiętajcie, że o wszystkim na bieżąco jesteście informowani na naszym Discordzie.
No ciekawe.
Link w opisie.
Ciekawe. Ciekawe, kto dostanie bana, jak to będzie wyglądało. Ja bym chciał też, żeby oni, no, niedługo powiedzieli, kto to może być. Bo jeśli to będzie w ESL Pro League, to ja wam powiem, że będzie grubo. Naprawdę będzie grubo. Ja jestem ciekaw, widzowie, jak na to Valve zareaguje, czy będą mieli dalej to w chuj totalnie. Bo to jeśli będzie jakiś match fixing Na już takim turnieju, można by no SL Pro League, no to to jest turniej tieru pierwszego, nie? No to jeśli oni nie zareagują i nic nie zrobią dalej, no to serio, to jesteśmy w dupie, o tak powiem. Glitch na trainie.
Drugiego newsa rozpoczynamy kuriozalnym glitchem, który został nie tak dawno znaleziony na mapie The Train. Sam błąd podesłał nam Noto, za co dziękujemy, a film z tego możecie znaleźć też m.in.
Nara gabiotki.
na Reddicie. Otóż jesteśmy w stanie zespotować naszych przeciwników w tym miejscu przez ścianę, dzięki temu, że pojawiają się na naszym radarze. Możemy to również zrobić w drugą stronę, grając jako TT,
O! Co ty gadasz, ty? To rzeczywiście. Nie jestem w stanie stwierdzić, czemu takie błędy są w CS-ie dwójce, że widzisz przez ściany, przez radar, ale też Majer przecież na trainie pokazywał, że jego drużyna wychodziła, był Explode B robili, czy Execute albo Explode, rzucał dwa flesze i jego typy zbiegając dolną rampą dostawali biało, rozumiecie? Przez ścianę.
podchodząc w okolice okna właśnie w tym miejscu. Oby zostało to bardzo szybko załatane.
Czyli przez okna widać.
A tak zostając w tych tematach, ostatnio informowaliśmy Was, że CS2 pobija rekordy graczy i już niewiele brakuje do CSGO.
No. I milion botów, nie? Jest, no. I milion botów. Chińczycy siedzą i farmią skiny. I skrzyneczki.
Otóż jedna z osób pokazała, dlaczego ta liczba może być tak wysoka, a są za to odpowiedzialne m.in. boty, które widzicie na tym nagraniu. Jedna z osób stwierdziła, że tak wygląda praktycznie każdy mecz na trybie casual, do którego się dołącza. Ostatnio Tower CS zapytał się 120
Ja nie wiem, czemu Valve nic z tym nie robi, jak takie coś jest. Przecież to nie jest ciężko zbanować, no słuchajcie. Uważam, że jakby chcieli tak samo, to by bez problemu zbanowali. On tam stary wężykiem biegają, no normalnie, no boty farmiące skiny, nie? No to nie jest normalne.
graczy o ich stosunek do wciąż nowej opcji, jaką jest Damage Prediction. Nie ma co ukrywać, jest to wciąż dalekie od jakiejkolwiek perfekcji, no i większość prosów ma te opcje wyłączone. 41 z nich ma jedynie włączoną tę rzecz z ragdollami, w tym m.in. Donk czy też kioskę. Tylko 5 graczy ze 120 mają powłączane wszystko. Dajcie znać, jak wygląda to w waszym przypadku. FM
Ja mam ogólnie włączone Ragdoll ten prediction, nie? Tą trzecią opcję, cofnę lekko, tą trzecią Kill Ragdolls, o to mam włączone, nie? Resztę mam te dwa wyłączone, body shot i headshot, a Kill Ragdolls mam włączone.
5 graczy ze 120 mają powłączane wszystko. Dajcie znać, jak wygląda to w waszym przypadku. FMPON niedawno podesłał coś takiego na swojego Twittera, a to najpewniej oznacza, że jesteśmy coraz bliżej premiery Cache'a, na którego czeka spora część społeczności.
Cash. Jezus. Jezus, jak ja czekam na Cashyka, widzowie. Jezu, ale będziemy grali. Ale będziemy grali, a gra będzie dalej w chujowym stanie. Ale będziemy grali Cashyka. Coś pięknego.
To były ostatnie screeny z remake'u tej mapy, którymi FMPON podzielił się z ludźmi na Twitterze.
No.
Były one udostępnione w październiku 2024 roku. Ostatnio Overdrive ujawnił, że obecnie przygotowywany jest jeden transfer, który powinien ujrzeć światło dzienne do Majora w Austin. Oczywiście nie podał, o kogo konkretnie chodzi, ale społeczność ma kilka typów.
No, daj spokojnie. Bo znowu jakiś fake pójdzie.
W tym transfer Simpla do jakiejś drużyny, m0NESY dołączający do FaZe za Brokiego, czy też Siuchy do G2 lub Liquid.
No ja wam powiem, że jakby m0NESY dołączył do FaZe, no to FaZe mogło być mocne, nie? I fajna zmiana by była. Siuchy do G2? Nie wydaje mi się, żeby Siuchy do G2 doszedł. G2 raczej dobre wyniki miało mieli w poprzednim roku i w tym no zagrali, no za dużo turniejów nie grali tak na serio. Raczej siuchy jeszcze nie teraz, bardziej Liquid, tak jak wcześniej mówiłem, uważam, za JKS-a i oni mogliby tam powalczyć, nie?
Póki co nie znamy jednak więcej konkretów w tej sprawie.
I dwóch Polaków Liquid, ja pierdzielę.
W ostatnim czasie popularny stał się klip ze spotkania Favbet kontra Rush B, gdzie to jeden z zawodników rozłączył się z serwera przed końcem rundy, aby uniknąć los bonusu $0.
Nie wiem, czy nie za dużo.
Wtedy istniała jeszcze szansa, że był to crash w niefortunnym momencie.
O kurwa.
Zresztą zobaczcie sami.
Ej, to jest ciekawe.
Has 8 seconds to die. He actually might end up not even securing any money. No loss bonus, but there it goes.
Ha, ale jaja.
That's an unfortunate crash,
Ej, nawet nie wiedziałem, że to tak działa. Serio. Nawet nie wiedziałem, że to tak działa. Że jak wyjdziesz przed tym, to los bonusu nie masz. Jak w Tero zachowasz broń.
I guess.
Okej, no to jest ciekawa rzecz.
Ostatecznie jednak samo CCT potwierdziło, że było to działanie celowe i drużyna otrzymała ostrzeżenie.
No, five head.
Zmieniamy temat. Już w listopadzie były trener takiej formacji jak Copenhagen Wolves Tokyo nagłośnił sprawę, że nagrody pieniężne za Sky Sports Master wciąż nie zostały wypłacone, a turniej miał miejsce w kwietniu.
Oho. Oho. Nie dziwię się, widzowie. Wy wiecie, co był za turniej, nie? <laughs> Stoły normalnie, nie wiem, z Bachmutu, tragedia totalna, z lasu jakieś, nie wiem, z dżungli. Tragedia była przecież z tymi stołami, jak pokazali jakieś koce na tych stołach, zamiast mogli chociaż jakiś obrus dam, tam jakieś koce były, internet nie działał, nie? No dywany jako, no nie wiem, czy tam dywan był, czy tam stary koc, hotele tragiczne, tam podobno jakieś robaki były przecież też, ludzie pokazywali, jaki stan tego wszystkiego jest. Mieli rozegrać te grupy w hotelu, to nie działało nic, potem przenosili się na drugi dzień przecież do studia jakiegoś, czy tam na halę, tragedia.
CEO ENCE stwierdził wtedy jednak, że pieniądze otrzymali w październiku. No i ostatnio
To nie ten turniej? Możliwe, że to, no ale tam ten Sky Esport, no ten, tam, ale no ten sam organizator, tak? Turnieju, no chodzi mi o to, no to ja się nie dziwię, widzowie, że oni mogą nie mieć wypłaconego hajsu, nie? Ja się wam nie dziwię.
otrzymaliśmy aktualizację tej sprawy.
Ale Sky Esports, tak?
Okazuje się, że to w styczniu powiedziano mu, iż to organizacja God's Reign dostała pieniądze od Sky Sports i od tamtego momentu cały czas jest zlewany przez organizację, no i do tego opóźnieniem płatności.
Bo to jest to samo.
Mówili m.in., że ich właściciel się żeni i nie mogą przelać mu pieniędzy, ponieważ to on jest za to odpowiedzialny. Do tego inni członkowie zarządu nie odpowiadają na jego wiadomości. Po
Gościu się, słuchajcie, żeni przez 2 tygodnie albo przez pół roku. No to też ciekawie, nie? Przez pół roku może się żenić. Od zeszłego roku, od roku zaraz będzie. Dobra wymówka.
prostu jeden wielki cyrk. 2 dni temu wysłano zaproszenia na podstawie rankingu VRS zamkniętych kwalifikacji PGL w Bukareszcie, gdzie z tych eliminacji mamy tylko jednego slota na główne zawody.
Nie mogę patrzeć na ten ranking.
Zaproszone zostało takie Spirit Academy czy też Navi Junior, co by sugerowało, że ich główne formacje odrzuciły zaproszenie na to wydarzenie, bądź zrobią to wtedy, kiedy zakwalifikują się zespoły Akademii. Z polskich drużyn Invite otrzymało m.in.
No.
Betclic Apogee czy też ESC.
Znaczy no słuchajcie, no invite otrzymali Betclic, Apogee i ESC. Dobra, ja ogólnie chciałbym, teraz wejdziemy sobie na HLTV na chwilę. Mam pytanie do was. Jak działają ogólnie invite'y tego rankingu Valve? SC tu nie miało rankingu, tak? To dostali dziką kartę chyba. Zobaczcie, jaka jest rozbieżność. 103 drużyna, 24, 84, 90, 72, dajmy na to, 60. I zobaczcie, ile drużyn jest pomiędzy. NIP 144, a gdzie jest reszta drużyn po rankingu VRS-ty? A, SC ma ranking Los Kogutos, okej, dobra, rozumiem. Ale tak mówię, to NIP ma dziką kartę, tak? To tak pytam was, zobaczcie, jaka jest rozbieżność, bo pomiędzy tymi rankingami jeszcze są drużyny, nie? Inne i jest dużo drużyn. Wydaje mi się, że każdy by chciał dostać invite'a. Jak to działa? Bo ja na przykład nie rozumiem, jak to działa w tym momencie. Bo zobaczcie, ile jest drużyn, jak wejdziemy sobie w ranking, tak, ten Regional Europe i zobaczcie, ile jest drużyn pomiędzy, dajmy na to, nie? Na przykład mamy Aurora, 86 miejsce, tak? Dobra, Aurora 66, dajmy na to. Iberian Souls, tak? Iberian, jak on się nazywa? Iberian Soul 57, to jest jakiś... To nie działa chyba. Ja wam powiem tak, że ja nie wiem, jak to działa, nie? Stary ranking? Stary, ale ja nie wiem, stary ranking. Tu masz ranking, to powinno być pokazane, to się aktualizować powinno przecież. Co za stary ranking, ty? Ranking w momencie zaproszenia. Jezus Maria, ale to jest tragedia, ty. To nawet człowiek nie może tego, ale mniejsza z tym. I tak jest mniejsza z tym, bo zobaczcie, chodzi mi bardziej o to, tak, patrzcie, chodzi mi bardziej o to, jak to jest możliwe, że drużyna ma 96 miejsce, na przykład gdzie jest drużyna, która na przykład ma, dajmy na to ma OG, 54 pozycja. Gdzie są drużyny z 55 pozycją, 56 czy 57? Wiecie, o co chodzi mi, nie? To co one nie chciały zaproszenia mieć? Bo to jest dziwne dla mnie, nie? Jak to działa? Te zaproszenia. To jest po***ne.
Wczoraj pojawił się TV Conference z udziałem zawodnika G2 Malbsem. Dowiedzieliśmy się chociażby, dlaczego G2 odrzuciło zaproszenie na turniej PGL Kluż-Napoka. Okazuje się, że powodem były wizy.
No.
Cytując Malbsa, zdecydowaliśmy się pominąć turniej, ponieważ musieliśmy uzyskać wizy nie europejskie, a do Stanów Zjednoczonych.
O proszę. Wizy? Mhm.
To po prostu coś, co musieliśmy zrobić. To teraz jeszcze kilka szybszych kwestii.
No to już wiem, o czym G2 odrzuciło turniej. Ja myślałem, że oni chcą trenować, nie? A to jednak chodziło o wizy. Ale ile w tym prawdy? To kit wie.
Poznaliśmy już grupy oraz mecze otwarcia na Blast Open w Lizbonie. Tak to wygląda pod względem grup, a tutaj widzicie pierwsze pojedynki.
No system jest zepsuty, tak? Tego rankingu Valve.
Przy czym Falcons może dokonać zemsty na MOUZ za ten finał w Cluj-Napoca.
Mhm. Uhuhu.
No i na koniec, po turbulencjach związanych ze zmianami w składzie Monte, póki co ich drużyna nie radzi sobie najlepiej, a
No. No nie radzi, no mają akademię w drużynie, no to jak mają sobie radzić, stary? No trzech typów z akademii jest, macie Core z Monte Gen, tak? Czy jak to się nazywali?
po ostatniej porażce z Nine Pandas Hades opublikował coś takiego na swoim Twitterze. Ludzie pod postem od Monte zaczęli wysyłać wiadomości o treści #FreeHades.
No cieszę się, miły strumyk, że dostali do PGL Close Quali.
Dla jakiegokolwiek kontekstu obecnie w głównym składzie Monte znajduje się trzech graczy Akademii i ludzie śmieją się, że nie mają prawie nic wspólnego z główną formacją.
<laughs> No.
Z dychą w drużynie wyglądało to jeszcze całkiem obiecująco.
Jasne.
To jest popieprzone.
Phantom Esports
No tak, ja też uważam, że to powinno być zrobione takie coś jako jawny system, tak? Jak działa ten ranking od A do Z, żeby każdy wiedział, jest po prostu clear, przejrzysty on jest, a nie tak, że no nikt nie wie, o co chodzi w tym rankingu, nie?
wyłoniło 8 graczy, którzy wezmą udział w kolejnej fazie ich testów. Tych zawodników macie obecnie na ekranie.
No. Ja już dzisiaj tłumaczyłem o tym.
Do tego wybrali jeszcze trzech graczy, którzy wciąż mają szansę, by przejść do kolejnej fazy testów, a konkretnie chodzi o tę trójkę. W ciągu najbliższych 3-4 tygodni organizacja ma nadzieję wyłonić trzech zawodników, którzy ostatecznie dołączą do Tao oraz Digla i będą reprezentować Phantom Esports w nadchodzącym sezonie Ligi ESEA oraz w innych rozgrywkach.
No.
Argentyńska organizacja Bestia przedstawiła ich czwartego zawodnika i obecnie do pełnej piątki brakuje im już tylko jednego gracza.
Leo.
Leo DRK został nowym zawodnikiem
Powiem wam tak, nie znam, nawet nie wiedziałem, że taka organizacja istnieje jak Bestia. Nawet stary Leo Derka, znam tego zawodnika, ale tych co tam jakiś Luchow, Noxte, Tomashin, nie znam nikogo, nie?
ich zespołu.
Nie wiem, co to jest.
Ponadto w Odik skład skompletował 27-letni gracz z Brazylii Punk. Obecnie tak prezentuje się ich pełna formacja.
Wood znam, a resztę nie znam w ogóle, ale organizacja wiem, co to jest Oddik. Zagranie dnia. Kałach! O proszę. 4 na 3. Rozdziałka, Szymon. No typy to chyba na wycieczkę się wybrali na Inferno. No taka 8 akcja można dać, taką ósemeczkę, powiem wam.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podeślecie swoją akcję naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia.
Dobra.
Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszym kodzie na Pirate Swap, tym samym wspieracie też nasz kanał. A my standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Super odcinek od pana Pikeja przede wszystkim.
Dzięki, że jesteście z nami.
Zostawcie lajka i subika u pana Pikeja. Świetny odcinek, jak zawsze, dużo się dowiedzieliśmy.